Cześć, witam was w odcinku z rozstrzygnięcia konkursu na EQ na serwerze revoria.eu. No jak widzicie, jesteśmy przy filmiku, kopiujemy sobie nasz link z odcinka, no i wklejamy go do stronki, w której możemy wylosować zwycięzcę, no i wklejamy i wczytuję nam komentarze, a przy okazji pokażę wam, kto brał udział. No i jak widzicie, 7 osób. No i kto wygrywa? Huk mmogame. Biorę udział. Jeszcze wejdziemy, zobaczymy, czy zasubskrybowała. Zasubskrybowała, więc wygrywasz EQ. No i ja podam ci na dole Skype'a, napiszesz do mnie i ci dam EQ, więc bardzo ci gratuluję i widzimy się w kolejnych odcinkach. Narka.
I can't stop.